Proszę powiedzieć, jaka jest historia Niny? Jak to się wszystko zaczęło?
Zaczęło się niespodziewanie we wrześniu zeszłego roku. U Niny się pojawiły objawy niewydolności. Z dnia na dzień znaleźliśmy się w szpitalu. Szybka diagnoza, że to jest kardiomiopatia restrykcyjna, czyli najgorsza i w perspektywie przeszczep. Udało się trochę uspokoić objawy, nawet wyszliśmy do domu na chwilę, natomiast po przyjściu na kontrolę okazało się, że jest gorzej i lekarze podjęli decyzję o tym, że Nina musi zostać podpięta do sztucznego wspomagania krążenia, do sztucznej pompy. Dla takich małych dzieci to się odbywa tylko w Zabrzu, w Śląskim Centrum Chorób Serca. I tam przejechaliśmy w grudniu z warszawskiego szpitala W U M. Na początku grudnia Nina została podpięta do wspomagania lewej komory i była na tej pompie przez trzy miesiące. I mieliśmy bardzo dużo szczęścia, że znalazło się serduszko i Nina jest już po przeszczepie pół roku.
Ale na początku pewnie był szok, niedowierzanie, złość na całą sytuację. Dlaczego my?
E, oczywiście, że tak, ponieważ Nina była dzieckiem, które w ogóle nie chorowało, żadne katary, grypy, przeziębienia. My po prostu tego nie znaliśmy. Nina nigdy nie miała temperatury, kaszlu. Dla nas to było tak wielkie zaskoczenie. Nie dawała też żadnych objawów klinicznych, które mogłyby wskazywać na to, że taka straszna choroba się w niej rozwija. Nie wiadomo, jaka jest przyczyna tej choroby. Na razie nie mamy wyników badań genetycznych, więc trudno powiedzieć, czy to po jakiejś infekcji się zadziało. Trudno też powiedzieć, jak szybko ta choroba postępowała, ponieważ Nina była pod opieką również kardiologów z Centrum Zdrowia Dziecka, ponieważ urodziła się jako wcześniak i miała niezamknięty otwór owalny w sercu. I ostatnia kontrola była w dwa tysiące dwudziestym roku i nic nie wykazała podejrzanego. Także trudno powiedzieć, kiedy choroba się rozwinęła. No oczywiście złość, rozpacz. Trudno w tej chwili jest o tym mówić. Na pewno jesteśmy szczęśliwi, że mogliśmy dzisiaj brać tutaj udział, że jesteśmy już po. Przeszczepów dziecięcych jest bardzo mało. Mamy w Zabrzu, zostawiliśmy naszych nowych przyjaciół, dwójkę dzieci na pompie, Kacperka i Zuzię, których serdecznie pozdrawiamy. Dla nich dzisiaj biegliśmy. Oni nadal czekają. Jest również Wiktoria w warszawskim szpitalu, która też czeka, nie jest na pompie, bo nie może być podpięta. Dla niej również biegliśmy. Temat jest bardzo ważny, trzeba o nim mówić. Nie wiem, brak mi słów też, żeby wyrazić to, co czuliśmy w momencie, kiedy dowiedzieliśmy się, że to serce dla Niny jest.
Mm.
Dużo szczęścia chyba i dużo emocji.
Dużo szczęścia, dużo emocji, świadomość, że gdzieś po drugiej stronie jest ktoś, kto podjął decyzję, która nam uratowała życie. E, trudno jest bardzo o tym wszystkim myśleć, ale też e, jakby Nina jest przykładem tego, że warto o tym myśleć, warto o tym mówić, warto o tym wiedzieć, bo te dzieci mają szansę na normalne życie. Nie tylko dzieci, oczywiście dorośli, wszyscy, którzy są po przeszczepach. Oni mogą normalnie funkcjonować. Wiadomo, że są jakieś ograniczenia, ale żyją i cieszą się życiem i to jest chyba najważniejsze.
A jak się,
Oczywiście chciałam też powiedzieć, że bez wszystkich lekarzy, których na naszej drodze spotkaliśmy, nie byłoby nas tutaj. To jest niesamowita grupa lekarzy, transplantolodzy. Ja jestem pełna podziwu. To są ludzie, którzy po prostu całymi godzinami są przy stole operacyjnym. Takie operacje trwają kilkanaście, kilkadziesiąt godzin. E, ogromny szacunek, podziw, wdzięczność też dla nich.
a jak się Nina teraz czuje? Jak, jak po przeszczepie? Ona już żyje tak samo jak przed, jak przed tym, jak zaczęła chorować?
Czuję się dobrze, nawet bym powiedziała lepiej, ma więcej siły. Dzisiaj przeszła tutaj e, sama praktycznie ten dystans. Dużo biega, planujemy powrót do przedszkola, więc wracamy do normalnego życia, które miała wcześniej. Oczywiście są jakieś ograniczenia, leki, e, rzeczy, na które musimy zwracać uwagę, ale to wszystko w wymiarze całej tej historii jest naprawdę nieznaczne.
A te leki, które trzeba przyjmować, to, to jest jakoś uciążliwe?
To są leki immunosupresyjne, czyli takie, które obniżają odporność, więc musimy uważać na infekcje, na to, żeby jednak izolować ją od jakichś miejsc, które mogą nieść ze sobą większe ryzyko zachorowań. Nie da się oczywiście tego zupełnie uniknąć. Na razie Nina znosi dobrze te leki. Mamy nadzieję, że tak zostanie. Nic innego się nie dzieje, nie ma żadnych powikłań, więc z tego się cieszymy.
O, widzę, jest medal, jest radość.
Tak, oczywiście jest radość.
<laughs>
Mieliśmy wspaniałą drużynę T V N-u. E, pani doktor z nami e, i koleżanka, która reprezentuje T V N. Staraliśmy się jak e, mogliśmy najlepiej. <laughs> Nie wiem, czy zdobędziemy jakiś puchar, ale nie o to w tym wszystkim dzisiaj tutaj chodziło.
To nie jest dzisiaj najważniejsze.
Tak. Cieszymy się, że mogliśmy w ogóle wziąć udział i że Nina sama brała udział w tej imprezie.
Ninka, jak tobie się biegło, powiesz? Jak było? Fajnie? Zawstydzona, zawstydzona.
Zawstydzona i zmęczona, za dużo tutaj się dzieje dla niej, e, ale no, myślę, że bardzo jest szczęśliwa, bo wie, że dedykowaliśmy ten bieg właśnie naszym przyjaciołom Kacperkowi, Zuzi i Wiktorii. To dla nas jest bardzo ważne, że mogliśmy tutaj być dla nich.
A co by pani powiedziała rodzicom, no tym, którzy są po tej drugiej dramatycznej stronie i muszą się zdecydować?
Brak mi słów, nie wiem, co bym im powiedziała, nie mam pojęcia, co bym powiedziała, gdybym miała możliwość spotkania rodziców, którzy podjęli taką decyzję, dzięki którym Nina ma serce. Mogę tylko podziękować w ten sposób. Nie umiem, słowa nie wyrażą tego, co czujemy. Mogę powiedzieć im tylko, że będziemy dbali o to serce. To jest cząstka też ich, która nadal jest i żyje. Chciałabym, żeby ludzie mieli świadomość, że w tych tragicznych dla nich chwilach, których sobie nie jestem w stanie wyobrazić, chociaż my też przeżywaliśmy podobne chwile, bo byliśmy na granicy. Myślę, że warto gdzieś w tyle głowy mieć, że ta decyzja może uratować czyjeś życie. Po prostu, bez żadnych innych myśli. Po prostu ratujemy komuś życie.